Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. To spotkanie powstaje na spontanie, totalnie, pod wpływem ostatniego naszego nagrania, czyli odcinka sto czterdzieści dziewięć dotyczącego umiarkowania. Kiedy rozmyślałam sobie w ogóle nad tym odcinkiem ostatnim, kiedy jakby przygotowywałam się tak wewnętrznie też na zebranie tej treści, to przyszło do mnie właśnie też takie, mm, takie polecenie jakieś od wewnątrz, od mojego wnętrza, żeby nagrać taki film, jak właśnie jak ten teraz, w którym po prostu spontanicznie usiądę i zapraszam Cię też właśnie do tego, żebyś usiadł i usiadła naprzeciwko teraz mnie. Tych kilkanaście może, nie wiem, sekund, <laughs> może kilka minut, żebyś poświęcił, poświęciła na to, co jest dla Ciebie w życiu niesamowite. Czym życie tak pozytywnie Cię zaskoczyło? No, ja spróbuję tutaj teraz, bez żadnych intro, bez niczego, bez żadnego tam jakiegoś subskrybu i tak dalej. Ja postaram się teraz tak spontanicznie, tak jakbym takiego live'a prowadziła e, z Wami, postanowiła powiedzieć, co mnie, co jest dla mnie niesamowite. Jednym z największych odkryć ostatniego czasu dla mnie, co wprowadza mnie w stan niesamowitości, to jest właśnie to, czym jest małe ludzkie życie. Ty wiesz, że ja mam rocznego synka teraz, oczywiście mam starsze też córki, no ale jakby na tym urlopie macierzyńskim przez ten rok mocno obserwowałam i obserwuję żywotność, która jest w organizmie ludzkim. Jak wielką siłę, jak wielką energię ma w sobie mały, przychodzący na świat człowieczek. To jest, to jest po prostu niewiarygodne. I e, oczywiście, żeby <laughs> znowu nie zejść, nie, nie wejść na górę i nie spaść zaraz na dół, no to też e, stawiam na tej równowadze e, to, że e, dla mnie niesamowitym, ale w tym kontekście takim też e, no, takiego niemiłego zaskoczenia, jest to, w jaki sposób my tą naszą żywotność tracimy. W jaki sposób my, e, jak pracuję z Wami, czy też przyglądam się po prostu swojemu życiu, e, to w jaki sposób to nasze udomowienie, to życie według pewnych przekonań, według schematów rodzinnych, Życie nie swoim życiem tak naprawdę w jakiś sposób odbiera nam tą siłę i tą moc, to moje nie, to moje tak, to moje ja chcę. Widzieliście, kto, kto nie widział, to zapraszam właśnie na ten ostatni film. Widzieliście, jak mój synek tutaj po prostu chciał i brał, co chciał. <laughs> To było niesamowite. Jestem w nieustannym zachwycie właśnie tego, w jaki sposób e, życie ludzkie jest takie mm, pełne energii i w jaki sposób, e, jak to się dzieje w tym nasz, podczas tego naszego życia, że w jakiś sposób my to tracimy i potem e, odzyskujemy tak naprawdę, bo my nie mamy tego jakby zdobyć na nowo, nie mamy tego wziąć od kogoś, tylko my to mamy, my, to, my z tym przyszliśmy, tylko to się nam po drodze zagubiło.
Niesamowite.
Jestem niesamowitym dla mnie jest to, <clears throat> jak działa coś takiego właśnie jak plan cel.
Niesamowite.
W psychobiologii właśnie mówimy o, o tym okresie, czy to jest dziewięć miesięcy przed Twoim poczęciem, cały okres ciąży, pierwszy rok życia. To jest niesamowite, w jaki sposób ta ziemia, którą, która już wtedy dla nas zostaje przygotowana, nawet zanim jeszcze przyjdziemy na świat, zanim jeszcze zostaniemy poczęci nawet, w jaki sposób ta ziemia i jej sposób przygotowania wpływa na nasze potem życie. To jest niesamowite. Z jednej strony jest to trochę przerażające, bo yy, po pierwsze świadomość matek yy, w tym temacie jest ciągle jeszcze nikła. Po drugie, sama wiem, że, że będąc w ciąży na przykład teraz, wiedziałam to wszystko, co, co wiem, natomiast też nie byłam w stanie uchronić się od pewnych emocji. I e, dla mnie kolejną niesamowitą rzeczą jest to, że my, jeśli e, jako rodzice mamy świadomość tego, gdzie mogło nasze dziecko coś wziąć za nas, jaką my mamy moc w tym, żeby pomóc dziecku mm, pozwolić żyć jego własnym życiem. Że są narzędzia do tego, żeby zdjąć z tego właśnie dziecka ciężar emocji mamy, emocji taty. Głównie tutaj chodzi o mamę. Jestem niesamowicie zaskoczona i w ogóle jestem, a tutaj powiem, że już jestem zachwycona tym, że jesteśmy wszyscy tak inni, że jesteśmy tak różnorodni, że mm, Że tak się uzupełniamy też jako ludzie, że y, każdy z nas ma inny fach, a nawet jeżeli mamy ten sam fach, to wykonujemy go zupełnie inaczej. Każdy daje tam cząstkę siebie. Wiedza może być taka sama, ale sposób podejścia do drugiej osoby, sposób wykonania danej pracy, powiedzmy, tak, spędzenia tego czasu, czy z klientem, czy z pacjentem, czy wykonując jakąś rzecz taką z, nie wiem, jakąś materialną, taką typową podczas produkcji, no nie wiem, co tamkolwiek robicie. W tym wszystkim, co my robimy, przejawia się nasza indywidualność. I jestem zachwycona tym właśnie, że my się uzupełniamy, czyli że jedna osoba robi coś dla drugiej osoby, która tego nie potrafi, która to potrzebuje. I yy, strasznym i niesamowitym takim jest w kontekście właśnie równoważnie tutaj, yy, że my nie potrafimy sięgać po tą pomoc. Właśnie bardzo często my jako osoby takie sparentyfikowane, czyli właśnie kiedy musieliśmy za wcześnie dorosnąć, kiedy utraciliśmy wiarę w to, że ktoś nam może pomóc, że my to straciliśmy właśnie i że my nie potrafimy poprosić o pomoc. A ta pomoc jest na wyciągnięcie ręki, tylko wystarczy ją, e, taką deklarację w sobie, e, po prostu otworzyć się na pomoc. Czyli niesamowitym to jest to, jak my się rodzimy otwarci, jak, jacy potem jesteśmy zamknięci. I niesamowitym jest to, że y, naprawdę jesteśmy indywidualnością i że tam, gdzie nam się wydaje, że wszystkie wykorzystaliśmy już na przykład narzędzia do naszej pracy nad jakimś naszym problemem osobistym, y, to tam są ludzie, którzy mogą nam pomóc rozwiązać ten problem. Ja jestem taką osobą, która stara się pomagać ludziom rozwiązywać ich problemy, ale sama też czasem skorzystam z pomocy drugiej osoby i to jest niesamowite, że również i ja mogę otworzyć się na pomoc od drugiego człowieka. Niesamowitym dla mnie również jest to, w jaki sposób w ogóle funkcjonuje człowiek, ale to w jak dokładny sposób, e, oczywiście dzięki akurat temu, co, co znam, czy dzięki wiedzy doktora Hamera, w jaki dokładny i precyzyjny sposób nasze ciało pokazuje nam nasze e, problemy emocjonalne. W jaki sposób my jesteśmy e, dokładnie jakby zaprogramowani przez Matkę Naturę, gdzie, jako taki kontener na nasze emocje, tak? Jeżeli one nie są oczywiście uwalniane. Niesamowitym dla mnie jest to, jak my jako ludzie gramy sobie idealnie po prostu rolę niczym aktorzy na deskach teatru. To jest niesamowite, że spotykamy na swojej drodze jakiegoś człowieka, czy kobietę, czy mężczyznę, który idealnie odgrywa nam na przykład naszego rodzica, z którym w dzieciństwie mieliśmy gdzieś tam na bakier i pewne emocje w nas z tego okresu są, żyją w nas i, i dopiero zagranie tej roli przez tego człowieka daje nam taką szansę na to, żebyśmy wrócili do tego czasu i zobaczyli, co jest nieprawdą o nas. Co się zakodowało, w co uwierzyliśmy, że jest prawdą. Niesamowitym dla mnie, to co teraz mi przychodzi na myśl, to jest to, w jaki sposób zwierzęta, właśnie w szczególności te, które mieszkają z nami w domu, biorą na siebie nasze problemy w postaci chorób w ciele. Przyjrzyjcie się temu, bo to nie tylko dzieci biorą za rodziców do pewnego czasu, ale i zwierzęta w naszym domu. Niesamowitym w ogóle dla mnie jest naprawdę wiele rzeczy. To, jak działa człowiek, jak działa natura, wszechświat. Oczywiste są takie oczywiste oczywistości. Na przykład dla mnie niesamowitym jest, jak działa samochód albo samolot. Ja wiem, że to się da wytłumaczyć, ale mm, i to jest techniczne. Natomiast to jest dla mnie dalej też niesamowite, jak to, jak to się dzieje. E, niesamowite jest też to, w jaki sposób my potrafimy właśnie jako ludzie nie tylko tworzyć, ale i też przeżywać różne rzeczy.
Niesamowity.
Jak y, czasami zaje fajnie potrafimy się cieszyć, ale jak też no niezbyt fajnie potrafimy wątpić na przykład w siebie. To jest niesamowite. To jest niesamowite, jaka siła i moc drzemie w drugim człowieku. I w tobie niesamowitym dla mnie jest na przykład też to, że yy, o właśnie to, to jest też takie ciekawe z ostatniej gdzieś tam yy, rozmów z wami.
Też.
Niesamowitym jest to, jak ogromną, yy, inaczej, jak my yy, stajemy w tej gotowości do otwarcia się na nową wiedzę, na nową świadomość, czyli stajemy yy, u progu nowego jakby etapu naszej świadomości, <laughs> a jak ktoś, kto jest nam bliski, kto towarzyszy nam w życiu, może jako partner, partnerka, jako rodzic, no ktoś bliski, w jaki sposób ten ktoś patrzy na nas i mówi, ale ciebie pogięło. <laughs> To jest niesamowite. W jaki sposób my Potrafimy mieszkać w tym samym domu, w tym samym środowisku już od wielu lat i w jaki sposób jest to, że właśnie coś dla kogoś jest normalne i oczywiste, a dla kogoś to jest w ogóle wyciągnięte nie powiem skąd. <laughs> I ktoś się dziwi i mówi o tym po prostu jak o herezjach. To jest niesamowite. Jak my jesteśmy różni w tym wszystkim. Jakie to jest ciekawe, czasami groteskowe, czasami straszne, ale jednak jest w tym e, ta niesamowitość. Niesamowitym dla mnie jest właśnie też troszkę to, co już powiedziałam przed chwilą, że my potrafimy z, y, naprawdę powstać z popiołów, ale i potrafimy też do tych popiołów się doprowadzić. Czasami coś tu mieszam tymi włosami, no ale jest kreatywnie, jest tak, jak, jak, jak ja czuję teraz. To jest niesamowite, jak my stajemy w odwadze, jak zbieramy tą siłę i tą energię w nas, ale jak też, e, jaka jest też siła, która po części jest w nas, która nas ciągnie do dołu. To są niesamowite rzeczy, że my potrafimy mm, właśnie albo tak, albo tak. Ja Cię bardzo proszę teraz, jeżeli możesz, to właśnie, mm, bo ja nie chcę przedłużać tego, bo ja mam mnóstwo rzeczy, które są dla mnie niesamowite. Chciałabym Ciebie poprosić właśnie o to, żebyś napisał, napisała teraz właśnie w komentarzu to, co Ci przychodzi teraz na myśl. Co jest dla Ciebie niesamowite w tym, no wolałabym w tym aspekcie takim dodatnim, tak? Co Cię fascynuje w życiu, co Cię po prostu e, zaciekawiło w życiu, ale jeżeli masz też kontrę, właśnie, że może być coś takiego, a tutaj jest coś takiego, no to napisz też proszę. Dlaczego ja o tym w ogóle mówię? Dlatego, że chcę, żeby to było takie ćwiczenie, żeby właśnie nie odlatywać też tylko wysoko w górę, ale też, żeby znowu nie przybijać się tylko do tej ziemi, żeby właśnie gdzieś spotkać się i zrównoważyć jedno z drugim. Także chcę Wam też pokazać, że biorę sobie do serca i wdrażam w praktykę to, o czym mówiłam na, w poprzednim naszym spotkaniu. Więc niech to będzie takie ćwiczeniowe i warsztatowe, ale właśnie trzeba to zrobić, nie? Jeżeli jeszcze w tej chwili nie masz takiego pomysłu, co to jest dla Ciebie niesamowite, To poczekaj chwileczkę, wróć tu później i w komentarzu podziel się chociaż jedną rzeczą, chociaż jedną rzeczą, od czegoś trzeba zacząć. To ja kończę na dziś, na tą chwilę. To są rzeczy, które mam tu w głowie i w serduchu, a jest tego całe mnóstwo. I ja wiem, że jak Wy się podzielicie swoimi komentarzami, swoimi uwagami, swoimi opiniami, swoimi doświadczeniami, to będzie tego jeszcze więcej. I wtedy powiemy, wow, faktycznie, no, to jest niesamowite. Całuski.